Gdybym, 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 słuchaj, gdybym nie wypadł, nie upadł, nie byłbym sobą i nie stałbym tutaj, gdzie stoję. Posłuchaj, ta nuta to moje podboje, upadki i wzloty. Ja wiem, jak to jest, ja wiem coś o tym. Idę po swoje, ale ciągle się boję, że nie ustoję. I dwoje się troje, by powstał ten projekt. Zataczam krąg, uderzam w gong, wchodzę, wchodzę, nic mi nie stanie na drodze. Przerywam to pasmo niepowodzeń, już się nie zgodzę. Wchodzę w to głębiej, wchodzę w to bardziej, stoję tu pewniej, jestem tu wodzem na pewno. Ale to jedno, bo po drugie trzeba trafić sedno. W tej odsłonie dam się ponieść, zamiast wmawiać wciąż sobie, że to już koniec końców. I od początku to, co robię, to nie pokaz dla ziomków. Nie, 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 nie. Posłuchaj mnie, słuchaj się, jak to wszystko mknie w porządku. Sytuację ty nie, nie na pochybel, aż niemożliwe. Aż wszystko widzę, co i jak gdzie idzie. Gdzie mamy bliżej, spadamy niżej, później się pniemy wyżej, wyżej, wyżej. Czy tam jest cel, ej? Czy tam jest upragniony cień Odysei? Odysei, Odysei. Masz to, masz to, masz to. Mesjasza pochowałem w grobie, dzisiaj szaman skrobie i dubie tobie w głowie. Ej, to nie fobie, ej, dobre sobie. Jeszcze dobierz, jak brakuje. Wujek, co się tak stresujesz, co cię pije i kuje? Nie świat jest zły, tylko my, kapujesz? Dziś chodzę do gry, do gry. I nikt mi planów nie pokrzyżuje, nawet ty. Z tym się utożsamiam, wiesz, o co kaman. Dziś żadna brama nie zatrzyma mnie. Otwieraj się sama, da sama na rasta mana. Przecież wszystko na tym świecie jest dla nas, a więc bierz to. Jak ci będzie za ciężko, zacznij to brać częściej niż często. Czosnek, dziecko, to proste przez to. Synu, dzisiaj twój ojciec idzie po zwycięstwo, a klęską jest wasze podejście w rapie. Łasę na kasę, który się bardziej nachapie. Nie tworzycie z pasji dla subskrypcji na YouTube. Dziś prawdziwe oklaski to łapki na Facebooku. Zdejmijcie te maski, wyjdźcie z buszu, wyjdźcie do ludzi. Bo nawijać przy dobrym suszu. Budzik cię budzi, przestań marudzić. Wstań i zrób to najlepiej, przestań się łudzić. Czas się obudzić, czas się obudzić. To mój przekaz dla każdego człowieka.